Dzień dobry, bardzo szybki wstęp do odcinka. Wczoraj obejrzałem program informacyjny z blondynką w roli głównej. Ona się zastanawiała cały czas, czy można kląć w ogóle, czy to się w głowie nie mieści, żeby używać brzydkiego wyrazu. I cały program był poświęcony właśnie klęciu, a zwłaszcza jednemu wyrazowi na wy. No i teraz ja go nie nagrałem niestety, ale spróbuję wam go w pamięci odtworzyć. I ważna rzecz, w białej marynarce przedstawiciel opozycji. Miłego oglądania. Proszę Państwa, podsumowujące pytanie nasze dzisiejsze spotkanie. Czy kobietom wypada używać wulgaryzmów, zwłaszcza jeżeli są damami? Mamy mało czasu, więc proszę po jednym zdaniu od każdego z Państwa. Może zaczniemy od obrońcy życia poczętego w rodzinach aryjskich. Ein keine kleine, eine, kein, wypierdalać, nein, ist nicht gut, mein, keine kleine, ich wypierdalać, fein, ich keine, eine Runde wypierdalać, nein, nein, keine wypierdalać, ich sage die Scheiße,
No właśnie, czy tego chciały kobiety, takiego stosunku przywódców zagranicznych? Co na to minister edukacji? Czy panu się zdarza używać wulgaryzmów? Ja ostatnio uzupełniam lektury szkolne, czytam tylko wybitną poezję oraz poezję Jana Pawła drugiego i takich słów nie używam oczywiście, ale czasami, jeżeli mam do czynienia z gejem, z lesbijką, to oczywiście, dlaczego nie? To są podludzie, którzy po prostu na taki język zasługują. Panie redaktor, nie można y, robić sobie z gęby y, cholewy, a z dupy ośrodka kultury. Dlatego ja uważam, że miejsce cweli jest w celi. Och, widzę, że jest z nami również pan prezydent. Witam bardzo serdecznie i y, zanim jeszcze skończę witać, chciałem zadać pytanie, czy pan również używa wulgaryzmów? Panie redaktor, ja takiego słowa nie używałem i nie będę używał, ponieważ brzydzę się takimi słowami. Natomiast są sytuacje, i taką miałem ostatnio, kiedy Niemcy złożyli nam propozycję, bo nie wiem, czy państwo wiecie, że Niemcy... Sehr gut. Ja. Tak, ci Niemcy złożyli nam propozycję, że nam pomogą przy koronawirusie. Jakie ja miałem wyjście? Jedno, co mogłem zrobić, to powiedzieć im, żeby wypierdalali. A teraz to samo pytanie zadajmy osobie duchownej. Jak to wygląda z perspektywy Kościoła, proszę księdza? Nie, nie, ja nie używam takich słów, ale o krok byłem ostatnio, kiedy napadła mnie kobieta w ciąży ze szprejem. Zaatakowała, tak? Drzwi mi pomalowała szprejem, ja otworzyłem, a ona mnie pyta, czy ja wiem, jak się mówi na kobietę, która jest w ciąży z księdzem. No, oczywiście nie wiedziałem. I, i jak się mówi? No, ona twierdzi, że jak kobieta jest w ciąży z księdzem, to się nie mówi, że ona jest w ciąży, tylko że jest w książy.
Elvis is alive. I teraz to samo pytanie do rycerza Maryi, do obrońcy Kościoła. Czy według pana można używać wulgaryzmów? Czy można mówić wypierdalać?
E, Panie redaktor, no powiem tak, żeby Polak Polakowi coś takiego powiedział, to mnie się to kurwa w pale nie mieści.
Uchodźcen, ja, wypierdalać, uchodźcen. Nein, Damen, nein, Damen, sehr gut, Damen.
Proszę?
Po, e, przepraszam, bo mieliśmy zakłócenia. E, w czym, co się panu w pale nie mieści?
Nie w sensie, że nie w pale, tylko pałę taką mam, nie? E, I ona taka mała jest, wąska. Chciałem sobie tu wygrawerować Żydzi, wypierdalać, ale za wąsko jest i mam tylko Żydzi, nie? A wypierdalać mi się na pale nie zmieściło, no. Bo to się normalnie w pale nie mieści.
Rozumiem, oczywiście rozumiem. Jest z nami minister zdrowia, były minister zdrowia. Panie ministrze, jak to u pana wygląda? Czy pan używa takich słów?
Nie, nie, ja rzadko, nigdy, znaczy właściwie nigdy, poza jednym przypadkiem, kiedy mnie ktoś spyta o respiratory, to dostaję wtedy takiej kurwicy dostaję.
Wypierdalać, nein!
Po prostu, że wie pani, no to, to same nerwy puszczają.
I teraz pytanie do przedstawiciela Milicji Obywatelskiej. Czy wy coś przedsięweźmiecie w tej sprawie? Czy pozwolicie, żeby te baby chodziły po ulicach i dalej kleły i dalej nasze dzieci uczyły onanizmu w ten sposób?
Panie redaktor, nam też się to w pałach nie mieści i dlatego przewzięcie ciemy, przezie, przedsięwzię, przewzięcie, przed, zamierzamy przewzięcie ciąć.
Proszę Państwa, nasz czas się kończy. Można się pięknie różnić i można się brzydko zgadzać. My tutaj dzisiaj wszyscy zgadzamy się brzydko, znaczy, że brzydko jest mówić brzydkie słowa. Aha, bo jeszcze miałem zapytać przedstawiciela opozycji, co o tym sądzi, ale yy, <laughs> widzę, że przedstawiciela opozycji z nami nie ma, jak zwykle. No i żeby nie było potem, żeśmy nie zapraszali. Dziękuję bardzo za uwagę.
Ja, ja, auf Wiedersehen, ja, ja, auf Wiedersehen.
To tyle na dzisiaj. Pamiętajcie, nie wolno kląć, chyba że jesteście niegrzecznymi dziewczynkami, wtedy jak najbardziej. Wolno również sponsorować mój kanał, link do Patronite w opisie jak zwykle i wolno zamawiać już filmy na HypeMe, gdzie robię je z dedykacją dla kogo chcecie. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie, miłego weekendu wam życzę.